Witaj! Niniejszy film pokaże Ci krok po kroku, jak korzystać z funkcji Wiadomości Geo w Samsung Galaxy S5. Wiadomości Geo pozwalają na sprawdzanie informacji o katastrofach naturalnych w pobliżu Twojej aktualnej lokalizacji. Aby uruchomić Wiadomości Geo, otwórz aplikację, a następnie ustawienia. Przejdź do obszaru System i wybierz ikonę Wiadomość alarmowa. Następnie wybierz opcję Wiadomości Geo, a otworzy się ekran Zasady i warunki. Zaznacz pole akceptacji warunków i kliknij OK. Następnie przesuń suwak w prawo. Pamiętaj, jeśli zaznaczysz opcję Powiadomienia w wyskakującym oknie, urządzenie będzie wyświetlać informacje o katastrofach w wyskakującym oknie. Powiadomienia o mniej poważnych katastrofach zostaną wyświetlone na pasku stanu u góry ekranu. Aby ustalić lokalizację, należy włączyć funkcję lokalizacji GPS. Jeśli pojawi się prośba Google o dostęp do danych lokalizacji, możesz kliknąć Nie zgadzam się. Pamiętaj, jeśli urządzenie ma problem z namierzeniem lokalizacji, kliknij Tryb i wybierz opcję Duża dokładność, aby włączyć połączenie Wi-Fi i danych komórkowych, co wspomoże funkcję GPS. Informacje dostarczane przez Wiadomości Geo są wyświetlane w specjalnym widgecie. Przewiń główny ekran w lewo, aż natrafisz na widget Wiadomości Geo i kliknij go. Jeśli nie chcesz otrzymywać powiadomień z Wiadomości Geo, kliknij ikonę opcji i wybierz Wyłącz funkcję Wiadomości Geo, a następnie kliknij OK. Wiadomości Geo zostaną wyłączone. Przestrzegaj poniższych zasad, aby chronić swój telefon przed uszkodzeniami i zachować odporność na wnikanie wody i płynu. Utrzymuj swoje urządzenie suche i unikaj zanurzania go w wodzie. Po wystawieniu na działanie wody przetrzyj je ostrożnie. Nie wystawiaj swojego urządzenia na działanie wody pod wysokim ciśnieniem lub szybko płynącej, np. morze, prysznic. Nie korzystaj z folii ochronnej na ekran, powoduje to niewłaściwe działanie czujnika. Upewnij się, że tylna klapka i zaślepka wielofunkcyjnego złącza są szczelnie domknięte. W innym wypadku do urządzenia może dostać się woda i pył. Nie zdejmuj tylnej klapki mokrymi rękoma lub jeśli urządzenie jest mokre. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się, jak korzystać z funkcji Wiadomości Geo w Samsung Galaxy S5.